Zamyślił się.
Right outside of this one church town, there's a gold dirt road to a whole lot of nothing. Got a deed to the land, but it ain't my ground. This is God's country. We pray for rain and thank Him when it's falling, 'cause it
Dymanko z rana.
No ale wiesz, już jest ile? Z 10 km za nami.
No, dobry początek, nie?
Dobry początek. Tak, to mamy. Teraz tak. Przeczyszczone było.
Było.
Teraz klejem. Możemy troszeczkę upuścić.
Możemy.
To tak całkiem do zera nie musi być. No dobra, jest ok. <laughs> Dobra.
Wiesz, co robisz.
Kiedyś to już robiłem. Ale to nie znaczy, że wiem, co robię.
Tak.
Okej.
No bo mi to zawsze odchodzi.
Poczekamy chwilę.
Słuchaj, mamy 80 km. Co 10 km to jest 8 łatek. Będzie tyle?
Jeśli zabrałem swój zestaw, to tak.
To będzie. No
Nie licząc mojego rowera.
i powrotu.
No dobra, myślę, że już. Było to jednak wcześniej odkleić.
No i wiadomo, wiadomo.
Śmieci będą zebrane oczywiście. Opiek. Słoń teraz będzie mógł tu jechać na tym.
No jedzie.
Baptized in holy water and shine with the dogs running. Saved by the sound of a been found Dixie whistle in the wind that'll get you heaven bound. The devil went down to Georgia, but he didn't stick around. This is God's country. Yeah, I saw the light in the sunrise, sitting back in the 40 on the muddy riverside, getting baptized in holy water and shine with the dogs running.
Saved by the sound of a pin found Dixie whistle in the wind that'll get you heaven bound. The devil went down to Georgia, but he didn't stick around. This is God's country.
Ale przerwa musi być, nie? Wiadomo.
Nie no, wiesz co, bo uwiera mnie gdzieś i mi, normalnie, wiesz co mi robi? Mnie nie boli noga. On mi tą nogę uciska, uciska, aż dostaje takiego, nie paraliżu, nic, ale po prostu on mi jakby ją wyłącza, kurwa, z ruchu. Serio.
Dobra.
No, jakbyś na przykład ucisnął, nie?
Nie rozumiem zbytnio, ale dobra.
Na przykład mięsień czy coś i cały czas jak go tam będziesz długo uciskał czy miejsce, to ci jakby drętwieje. Tylko u mnie nie, że drętwieje, tylko zaczynam jakby tak, takie trochę ala drętwienie, ale boli mnie no.
No tak.
A ty to nagrywasz?
Nagrywam, no.
Kurwa pojebany, no. Bo wymieniłem siodełko i gówniane jest, no. Tyle chciałem powiedzieć. Jeszcze się rusza na boki, kurwa. Czuję się jakby, nie wiem, tańczył na tym rowerze. To nie o taką Polskę walczyłem.
Bo one takie są. No.
Nie. No. I trzeba tu jeszcze...
No. Kończysz wywóz czy nie?
Nie. <laughs> Jeszcze zakupiłem oprócz leku.
Bo wyłączę, poczekaj. To jest miejsce na ognisko. Tu jest miejsce na ognisko, tu jest miejsce na ognisko. Może bliżej. O! Patera. Tam są namioty. Nawet mamy pieski, towarzysze. Jakie ładne. Sąsiedzi. Rowery zabezpieczone. Jak zakoszą, to razem z drzewem. Tam mamy przebieralnię. Ciekawe. Tu jest jadalnia. Tu będziemy spożywać kiełbaski, które zostaną upieczone na tamtym właśnie ognisku. Dlaczego na tamtym, a nie na tym? Bo wiatr jest w tamtą stronę. Nie będzie nam na namioty dmuchało. A nie można to tak? Można tu, można tu tak?
Alej pan!
A cold beer's got 12 ounces. A good truck's got maybe 300,000. You only get so much until it's gone. Duracells and a Maglite, a needle drop on a 45 are the kind of things that only last so long. When the new wears off and they get to getting old, sooner or later time's gonna take its toll. They say nothing lasts forever, but they ain't seen us together or the way the moonlight dances in your eyes.
Elegancko jak jest. No kurwa, zajebiście.
Just a t-shirt in the kitchen with no makeup and a million other things that I could look at my whole life.
Ja żartowałem. Jest zajebiście. No, tu się smażą kiełbaski.
A love like that makes a man have second
Tak.
Dobrze, że mi się udało Pawła namówić na ten wyjazd.
thoughts.
Nie?
Maybe some things
<laughs>
Dobrze.
last forever after
No. I że udało ci się wędkę skleić.
O!
I ognisko napalić.
I znowu 100% skuteczności.
I ogień napalić.
Też.
No.
Takich dwóch jak nas dwóch, to nie ma ani dwóch. <laughs>
Strings on this guitar, the first love lost on a young heart. Those things are gonna break after the getting's good.
Zimno.
'Cause the new wears off and they get to getting old. But yeah, sooner or later, time's gonna take its toll. They say nothing lasts forever, but they ain't seen us together or the way the moonlight dances in your eyes. Just a t-shirt in the kitchen with no makeup and a million other things that I could look at my whole life. A love like that makes a man have second thoughts. Maybe some things last forever after all. They say nothing lasts forever, but they ain't seen us together or the way the moonlight dances in your eyes. And I know There'll be that moment the good Lord calls one of us home, and one won't have the other by their side. But heaven knows that that won't last too long. Maybe some things last forever after all. After all.